Witam serdecznie. Przez jeden semestr, chyba pierwszy, byłem pomoc, czy drugi, już nie pamiętam, byłem pomocnikiem szefa kompanii. Miałem ten, że tam robiłem za niego pewne czynności, ale miałem prawo w jego szafie przechowywać ubranie cywilne, bo na przepustkę z watu wychodziło się w ubiorze galowym, znaczy galowym, wyjściowym, z tymi pagonami, naramiennikami tutaj na marynarce. Tylko ponieważ chodziliśmy wtedy na zajęcia w, w wysokich butach, więc musimy spodnie wyprasować, więc lepiej było wyjść po cywilnemu. Tym bardziej, że W S W nie mogło człowieka zapisać, że jest, że ma niewyprasowane spodnie albo brudny mundur. Więc korzystałem z tego. Oczywiście przełożeni z słynnej włoskiej, yy, wojskowej uczelni wrocławskiej wiedzieli, że to mam i to mnie nigdy nie ścigali. Dopiero tam rok później mnie ukarali. Ktoś na mnie doniósł za wyjście na... Przy... Sentencja była taka. Za wyjście na przepustkę w ubiorze cywilnym przez okno łazienki. No zdarza się. Zdarza się. Zresztą wyróżniali mnie za szachy i za wzorowe pełnienie służby, a za dyscyp, a za takie jakieś głupie rzeczy mnie karali. Słynni, taki jak ten mój widz z wojskowej, z Wyższej Szkoły Wojsk Zmechanizowanych we Wrocławiu. Fajni ludzie.